Pierwsze lata kapłaństwa odprawiałem rzecz jasna w tym rycie, w którym dziś mam zaszczyt sprawować Najświętszą Ofiarę, a Kościół by powiedział boską liturgię. Wtedy też przed kazaniem lud klękał i śpiewał pieśń do Ducha Świętego, tak było w Krakowie, w krakowskich. Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twego światła nam trzeba. A przed Ewangelią był jeszcze zwyczaj taki, że kapłan mówił na większą cześć i chwałę Boga Trójcy Świętej Jedynego, czyta nam Kościół, Matka nasza, Ewangelię zapisaną według świętego Łukasza, w którymś tam rozdziale, na czwartą niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego, których to słów powstawszy z uwagą wysłuchać proszę. Ładny, barokowy taki wstęp, ale jakie piękne podkreślenie. Kościół, święta nasza Matka. Tak. I dzisiaj Matka Kościół czyta nam Ewangelię, a w tej Ewangelii owe słowa Duc in altum, wypłyń na głębie. Słowa te mają ogromną wymowę i znaczenie. Spotykamy je w Krakowie nad sceną Filharmonii Krakowskiej. Skąd się tam wzięły? Słowa z Ewangelii, Filharmonii? Tak, bo o tym już pewnie większość nie wie, nie pamięta. To był dom młodzieży katolickiej, Młodzieży Akcji Katolickiej. To w tym domu właśnie ten dom był wzniesiony przez księcia Adama Sapiehę dla młodzieży, dla polskiej katolickiej młodzieży. To właśnie tam młodzież, mając wspaniałych wychowawców, uczyła się wypływać na głębie Ewangelii, na głębie Bożego życia, pięknego, szlachetnego, na głębie miłości Boga i ludzi. Harmonia, z tym, że korzystamy z niej raz w roku, na przykład na inaugurację roku akademickiego Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II.
Duc in altum, powiedział Pan Jezus do swoich uczniów. Jakże byli szczęśliwi, że zawierzyli na słowo Panu Jezusowi. Po ludzku, no jaki to miało sens? To zanurzenie jeszcze, wypłynie jeszcze raz na jezioro. Całą noc łowili i nic. A więc tylko zmęczenie. Po ludzku był sens jeszcze raz płynąć? Ale zawierzyli na słowo Jezusowi. Jakże cudowny połów. To właśnie znak. Pan Jezus i dziś do nas mówi, wbrew całemu światu, który układa swoje życie tak, jakby Pana Boga nie było, który ośmiesza, przekreśla Boże prawo. A jednak Pan Jezus nam mówi: duc in altum. Zawierzmy Boskiemu Zbawicielowi na Jego słowo. Chociaż to wypłynięcie na prawdziwą głębię nie będzie łatwe. Pan Jezus nie obiecywał nam życia usłanego różami. Wręcz przestrzegał, żebyśmy nie wybierali szerokiej, wygodnej drogi autostrady, ale żebyśmy właśnie zawierzyli Jego Słowu i wybierali tę drogę trudną, drogę nawet krzyża. Ale wtedy Pan Jezus nas zapewnia, nie przegramy życia. Owszem, to nasze życie na ziemi będzie sensowne, radosne, piękne, szlachetne, a jego finał to życie wieczne, zbawienie. Zawierzmy Panu Jezusowi do końca. Duc in altum. Einstein miał kiedyś powiedzieć: chylę swój maleńki umysł przed mądrością niestworzoną, której ślady odnajduję we wszechświecie. Podobnie w starożytności Arystoteles, Platon, Sokrates, inni, właśnie wczytując się w otwartą Biblię wszechświata, w logikę, piękno, mądrość praw przyrody, doszli do głębokiego przekonania o istnieniu jedynego Boga, Stwórcy, Ducha odwiecznej mądrości, chociaż żyli w pogańskim kraju, w tym kraju, gdzie taki bogaty był panteon bogów i bogiń.
Oni głęboko byli przekonani. Więcej, mówili, Bóg jest godzien najwyższej miłości. Pana Boga powinny miłować wszystkie byty. Ale dodawali, Bóg nie kocha nikogo. Tym wielkim i o Tobie myślałem w dniu mojej agonii, za Ciebie przelałem niejedną kroplę mojej krwi. Umiłowałem Cię bardziej niż Ty swoje nieprawości. Tak Bóg umiłował świat. Ukochani, ale właśnie w obliczu tej miłości Boga do człowieka, człowiek odkrywa swoją wielkość, swoją godność. Człowiek to nie jest jakiś zagubiony pyłek we wszechświecie. Człowiek jest istotą umiłowaną przez Boga samego. Umiłowaną. Człowiek ma swoją godność, swoją wielkość. Jakże pięknie mówił sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński. Każdy człowiek w oczach Bożych jest perłą, perłą umiłowaną. Nawet gdy ta perła wpadnie w błoto grzechu, nie przestaje być perłą, perłą umiłowaną. I właśnie Bóg, Jezus Chrystus, i znów jak Kościół Wschodni powie, miłośnik człowieka, pragnie jednego, aby tej perle przywrócić cały blask, całe piękno, życie, radość. I to się wciąż dokonuje przecież w sakramencie pokuty. To wciąż ta perła nabiera blasku życia poprzez Eucharystię, gdy przyjmujemy do naszych serc Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Est Dominus, non in unius singularitate personae, sed in unius Trinitate substantiae. Quod enim de tua gloria revelante te credimus, hoc de Filio tuo, hoc de Spiritu Sancto, sine differentia discretionis sentimus.